Cześć, tu Slavomir. Witam na swoim kanale. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to zachęcam do subskrypcji oraz do pozostawienia łapki w górę. To więc zaczynamy film. Chińska kamerka sportowa Andoer AN1. Najwyższa rozdzielczość, w jakiej nagrywa ta kamerka, to 4K 24 klatki. Jest też Full HD 60 klatek i HD do 120 klatek slow motion. Kamerka obsługuje pamięci do 64 GB. Posiada dotykowy ekran i możliwość podłączenia zewnętrznego mikrofonu. Przy kręceniu filmów ma stabilizację za pomocą żyroskopu. Myślę, że jak za cenę 200 zł ta kamerka posiada bardzo duże możliwości. Najsłabszą stroną tej kamerki jest chyba jej wbudowany mikrofon. Ale jak już wspomniałem, można podłączyć zewnętrzny i sprawa będzie załatwiona. Kamerka wykonana jest z dobrych materiałów, nie wygląda na jakąś tandetną. Góra, dół i boki kamerki są z tworzywa przypominającego gumę. I jeszcze jedna rzecz. Kamerka posiada gwint statywowy. Kamerka sportowa Andoer AN1 wraz z akcesoriami. Niektóre były dokupione oddzielnie.
Uchwyt do paska, uchwyt na szybę, szelki na klatę, mikrofon, małe etui na kamerkę. To wszystko było kupione oddzielnie. Zoom cyfrowy 4,8 raza. 3,5-krotny zoom cyfrowy. A tu normalne nagranie bez zoomu. Jeśli film się podobał, zostaw suba, łapkę w górę, dzwoneczek, komentarz mile widziany. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy. Wszystkie moje filmy nagrywam spontanicznie, bez wcześniejszego przygotowania. Używam do tego sprzętu Panasonica GX80, najczęściej z obiektywem 14-140, gdyż jest uniwersalny i daje niezły obrazek.